Skończyliśmy mecz z Green Teamem, o wyniku nie będziemy mówić, ale jest z nami człowiek, o którym wybitny bramkarz Serie A Wojciech Pawłowski powiedziałby: this is solid goalkeeper. Borys. Dzień dobry, Borys.
Witam, witam.
Jesteś u nas pierwszy raz od bardzo dawna na meczu. Kiedy ty ostatnio byłeś? Gdzie byłeś?
Gdzie byłem, jak mnie nie było? W szpitalu byłem, na rehabilitacjach byłem.
Tak.
Życie się posypało.
To jest smutny wywiad. <laughs> Ale powiedz mi, jak tam twoja forma piłkarska na początku? Bo pod koniec meczu piłkę kopnąłeś, więc jest potencjał.
Jest progres.
Jest progres, widzę, że taki potencjał na rozgrywającego.
Wolałbym wrócić na tą bramkę, bo biegać się nie chce, to wiesz.
A no powiem ci, że to jest taką samą motywację ma kilku innych naszych bramkarzy, że <laughs> na bramce się nie biega. Powiedz mi tak, jeśli dobrze liczę, to odkąd ciebie nie ma, od twojej niestety kontuzji, między naszymi słupkami stanęło chyba 7 różnych bramkarzy. Czy widziałeś część z nich? Poza Rafałem, którego dzisiaj widziałeś?
No, widziałem, widziałem.
Oglądasz nasze mecze. I jak ci bramkarze się sprawują według ciebie? Według nas?
Wszyscy na porównywalnym poziomie. Aczkolwiek Rafał się dość dobrze sprawuje.
A Daniel? Nasz...
Również dobrze. Wiem, że czyste konto raz zachował.
Tak. To mogło być twoje czyste konto, gdybyś nie złamał ręki.
Życie!
Nie wiem, czy wiesz, ale na bramce też mieliśmy bramkarza Tartaka. Zdarzyło ci się widzieć ten skrót?
Wiem, że grał, ale skrótu nie widziałem.
Mecz bez historii, tam żółta kartka, coś tam. I stanęło też kilku zawodników z pola, jak Norbert, Bartek Doliński, nie wiem, czy go pamiętasz.
No ba, zawsze na czas był.
Niestety na bramce nie był na czas. <laughs> Powiedz mi, widzisz jakiś potencjał u nas w kolejnych nowych bramkarzach? Bo zaskakująco długo nasi bramkarze się tu utrzymują ostatnio, ale nie wiem, może Paweł, Mateusz.
Nie, nie zmieniajcie, póki jest, jest dobrze. Tylko dajcie mu dobrą polisę na ubezpieczenie.
Liczyłem, że coś wykupił. Dobra, to ostatnia deklaracja. Kiedy wracasz?
Chciałbym jak najszybciej, ale
Czyli na wiosnę wpisowe przelewasz.
<laughs> zobaczymy.
Dziękuję.